Chuck, Max Decap. Ha, y, o, ja nie, nie, nie widzę, nie, nie, dobra. Dalej Chuck, teraz twój czas, żeby... A walić zresztą. Mój czas nadszedł, żeby podziemny świat, coś tam powierzchnia, litość. Jeśli coś tam nikt, foolish. Uważaj, Chuck. Teraz czas, żeby sprawdzić twoją moc, Chuck. A zarazem moją moc w graniu w tą grę. Hej, z tej strony pięćdziesiąt sześć Dog, czekaj, ta? Okej, a zatem tak, dzisiaj gramy sobie w Decap Attack. Gier planowałem nie nagrywać, ale to możemy nagrać sobie tak yy, po prostu. Tak na razie nie planuję. Bo oczywiście na kanał to oczywiście, że gry jakieś będą, będą wlatywać, ale mm, tak, dzisiaj taka gierka. Yy, stwierdziłem, że kurde, nie zrobiłem z tej gry All Bosses. Nie zrobiłem z tej gry All Bosses, się nie wrzuciłem na kanał. To też dziwne, że z tej miałem wiele All Bossesów i, i większość wrzuciłem na kanał. Ostatnio z, właśnie Sonic cztery epizod drugi odkryłem. Oj, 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 ale nie, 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 nie pokazuj mi tutaj, nie, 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 nie spoileruj widzom to, co się, co tu się będzie działo w tak starej jak wygląda. Nie wiem, czy wiecie. Yy, tak, no ale i stwierdziłem, że, że dobra, w sumie możemy nagrać serię, bo jakoś ta gra mnie szczególnie mm, nie obchodzi, żeby robić z niej jakąś wielką serię, dlatego taką popierdółkowo sobie zrobimy, a przy okazji tam do, do All Bosses coś ponagrywam. Yy, Nie gram na emulatorze, na emulatorze na telefon, ponieważ yy, no bo jednak chyba fajniej jest na kompie. Dobra, i jak to wyglądało właśnie? Okej, nie, mo nie mogłem sobie dawać pół mózgu, czyli dobra, dajemy dwa mózgi czy trzy mózgi. A dobra, taka pierwsza gra to, to dajemy trzy mózgi. Okej, i tutaj musimy to koniecznie zmienić. Y Ja chcę jump na C, punch na... Punch na... Nie, jump na B, a punch na... Um, jump na, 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 na tym, co jest punchem, a zamienić po prostu. Czyli jump na górze. O, właśnie tak. Bo sprawdziłem sobie przed chwilą sterowanie i no, to nie do końca dobrze wyglądało. Dobra, jeszcze tylko sprawdzę jedną rzecz. Okej, już sprawdziwszy, a zatem możemy zaczynać przygodę z Decap Attackiem. Gramy jako Chuck, jak mogliście się domyślić z cutscenki, tak. Spróbujemy dzisiaj sobie przejść moment. Spróbujemy sobie przejść dzisiaj dwa pierwsze światy. Ojeju, no, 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 no to brawo, brawo, brawo dla mnie po prostu. Dobra. Mm, gramy szybko. Dobra, to jeszcze możemy sobie sprawdzić coś. Ja pamiętam mniej więcej, jak gra wyglądała.
Okej, dobra. No to biegniemy po prostu. No, pamiętam, że gra była raczej okej, takie momentami troszeczkę słaba, a raczej taka porządna. Ym, to trzeba było tak się wybić, tak? Y, a, okej. Okay. Naprawdę? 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 O, okej, dobra. Życie, życie, życie w Madrycie. Tak, y, na, pierwszy, na pier-, pierwszą rund-, na pierwszy raz y, skorzystam z tych trzech y, czy sześciu serduszek, tak, bo jest y, mózg y, i pół mózgu. Mhm. Y, no, aktualnie jestem dwójpółgłówkiem, więc jestem taki ponad... Y, jestem ponad ludzki umysłowo, w tej grze przynajmniej. Dobra. Mam nadzieję, że też mnie słychać odpowiednio. To ustawiam sobie na początku. Więc tak, pierwsze, pierwsze dwa poziomy w każdym świecie. Gra pamiętam, gra pamiętam więc jak działała. W pierwszym świecie... Moment, bo tu punch. Tak. A tu jest okienko? Czy tu jest okienko? Tu jest okienko, dobra. Use the cursor, dobra, na razie żadny, nic, nic stąd nie chcę. Ym, dobra. Pamiętam, że pierwszy poziom właśnie w tej grze, y, pierwsze dwa poziomy w każdym świecie, no po prostu trzeba było przejść, ale mi beznadziejnie idzie. Y, drugi, znaczy no tak okej, znaczy no, no, no tak, tak, tak idzie mi tak se w sumie. Y, ale przy trzecim poziomie trzeba było szukać jakichś popierdółek. I no w pierwszym poziomie to akurat wiem, gdzie jest ta popierdółka chyba. W kolejnych nie za bardzo, w kolejnych, no myślę, że się znajdzie, już sobie przypomnę przynajmniej. I uwaga, bo w niektórych się chowają też duchy, jeszcze nie w tych, ale w nie-, niektórych się chowały duchy. Y, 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 tak, tak, tak. Oni też wyskakują tutaj, no trochę. Dobra, pamię-, pamiętam, co trzeba było zrobić, trzeba było wskoczyć na, na ten tutaj, tak? Tak, wiedziałem. No to jest sporo, spora, spora fajna rzecz, bo można strzelać. Niekoniecznie do strzał, ale ogólnie można strzelać. No właśnie, widzicie. E, niestety się ci przeciwnicy odradzają, znaczy to... Ojeju, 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 co ja, co ja, co ja w ogóle robię? Nie, nie, przepraszam, przepraszam za moje granie. Zaraz wracamy na górę.
Chyba tam nic nie ma, więc no. No, się przyzwyczaimy do tej gry. Eee, tam pewnie jest jakiś sekret, ale mi zależy tylko na przejściu, te, na przejściu tych poziomów. Chociaż no zdobyć życia jednak, no... Nie wiem, w sumie... No tu były chyba życia w tej grze. Znaczy był, nie, były, były, były. Eee, na pewno, no... Mm, najwięcej chyba żyć można było zdobyć. No, no, no. Najwięcej chyba żyć można było zdobyć... Yy... Aha, to jest po prostu alternatywna ścieżka, okej. Nic więcej, dobra. I... Okej, dobra, czyli tylko serduszko, no to fajnie. Yy, to się zapisuje chyba też na kolejne poziomy, ile mam serduszek. Dobra, więc tu jest, rozumiem, ścieżka dla zainteresowanych, takich jak ja. Yy, z jakimiś fajnymi bonusami. Jakieś mikstury. No nie pamiętam, no, no to to gra jest dosyć skomplikowana pod tym względem. Myślę, że my raczej rzadko z tego będziemy korzystać. Ale w kryzysowych sytuacjach no, możemy obczaić sobie, jak to wszystko działa. Ok, przeszliśmy drugi poziom. Z trzech w tym świecie. Każdy poziom jest siedem światów. Każdy ma po trzy poziomy, przy czym trzeci to jest zarówno szukanie popierdółki, jak i walka z bossem. Ta popierdółka w tym świecie chyba była gdzieś tutaj. To była jakaś książka? Nie, to była mikstura. Właśnie taki epicki Mario level complete sound czy coś, nie wiem. Jednak przygłośnię sobie tę grę, czekajcie. Dobra. Okej. I tak, na ten poziom fajną strategią było, było na pewno yy, no fajnie byłoby też znaleźć przed bossem, o właśnie, wspomagacz i, i nie stracić go. No musimy tak sobie zlatywać powolutku. Dobra, jolo. A widzicie, jak jestem dobry w tą grę? A, wy byście tacy nie byli za pierwszym razem. Nie no, ja już kiedyś tą grę przechodziłem. No, ale na emulatorze, gdzie zapisywałem sobie jeszcze, no, no to tak się chyba nie liczy. My tu już chyba, no właśnie, my tu już na walkę z bossem. Okej, i jakie były twoje ataki, bo zapomniałem. Na początku robiłeś szarża, później rzucałeś chyba tym, tą swoją popierdółką. Ja. Okej, pamiętam, pamiętam, jak można było z tobą walczyć. I później dookoła tym rzucałeś. Aha. I jak to wyglądało? Okej, dobra. Już sobie przypomniwszy. Dobra. No to teraz tak. No, ej, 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 co tu się dzieje?
Czy teraz mogłem, mogłem... Dobra, pamiętam. Kurde, fajnie. Dobra, jestem w tą grę. Okej. No i co, co, co odwalasz? Dobra, yeah. Pierwszy boss pokonany. Z klasą. No damage, no damage, no damage. Słuchajcie, no damage. Pierwszy boss no damage. No i pięknie. Yy, tu, czy tu były jakieś bonusy na górze? Yy, tia, coś tu jest. Nie wiem, nie wiem co. Czy może jakieś duchy? Hmm, życie, okej. No, czyli coś, co mi się... <laughs> Okej. O tym nie pamiętałem, ale... <laughs> Śmieszne. Herbatka. Bita od punchu. Okej. No tak, monety to dawały. I... No i to kwestia szczęścia, można albo teraz trzy to trzy razy, albo trafić w nic, albo zyskać życie. Wszelaki jest życie. Yy, mogę chyba to jakoś zatrzymać, tak. No to kwestia szczęścia, no i widzę już, że trafimy do dziury niestety. A szkoda. Ale dobra. Cóż, to są bonusy. No i pierwsza część, wyspa, nie wiem, żebra, czy coś. Już jest. Teraz wyspa jaka? L B, czyli łokcia. Jak mniemam. Dobra. Okej. Okay. Ciężko się zorientować czasami, co jest platformą, a co nie. Okej, dobra. Czy tu jest duch? Nie, tu jest chyba kolejna ta... Ten gość. O, ale jestem dobry w tą grę. Dzium. E, tu jest moneta. O, no to fajnie. Może w życiu zdobędziemy albo coś innego fajnego. Coś tu mamy fajnego? Nie. No się życie. No życie się tam czasami przydaje, jak się straci, ale ja nie straciłem, bo jestem dobry w tą grę. Dobra. Mam nadzieję, że więcej tu nie będzie przelatywać. Yy, dobra, jakby ktoś tam mi chciał podejść, zajść, za skórę oczywiście, no to się przekona, że nie warto za-, za-, zadzierać z Fifth Sixem Peniudokiem. Okej. I... Dobra. Yy, tu był chyba duch. Nie, tu było życie, okej. <laughs> Okay. Cały czas mówię o tych duchach. O no właśnie, no. I jest.
Aj. Yy, Okej. Pamiętam. Trochę gameplayu było też w kolejnym... No, ale... Mm, no, dzięki. Był, był moment gameplayu, będzie moment gameplayu w kolejnym poziomie. No, ale dobry jestem, widzicie. Byście sobie nie byli, dobrzy nie byli. dwa jeden go. Kurde. Aż bym przeszedł całą grę. Hm. No dobra, dwa światy na jeden odcinek, jeszcze poginiemy pewnie po drodze, to... To no. Meduzy chyba wyskakiwały? Nie, to innej. To w trzecim świecie jakieś takie chyba wyskakiwały goście. I można, bo to jeszcze właśnie wraca jak bumerang. Jak się wejdzie do wody, to będzie trochę dupa, ale spróbujmy, zaryzykujmy, a no i, no i widzicie, jak się skończyło ryzyko. No nic. Okej, czy tam jest coś, no... No dobra, jedziemy, może życie. Nie, nic. A, trochę tak średnio w sumie, ale dobra. E, sprawdźmy, czy czegoś tutaj nie ma fajnego. E, nie, nie mogę jakoś chyba. Dobra. No, na dwa sposoby możemy zabijać tych przeciwników. Jest to na pewno fajne. Ale dobra, tutaj dostaliśmy już tego gościa. Nie rozpędziliśmy się odpowiednio i to jest, to jest, to jest błąd. Mm. No jedziemy. Sru. I dzium. Dobra. Tutaj mamy... Okej. I się rozpędzamy. No i kurde, jak w Soniku. O, no, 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 jak w Soniku. Tak. Ja ci dam jak w Soniku. Jak w Soniku się rozpierdzielisz o ścianę. O, i tu właśnie jest ten moment gameplayowy. No to on może dla dziesięciolatka jest wyzwaniem, ale dla mnie będzie easy. Jeśli nie zginę, jeśli nie wpadnę do lawy, jeśli nie wpadnę do lawy, bo jak się wpadnie do lawy, to się ginie. To nie jest tak, że lawa ci zabiera tam jedno życie i sobie odskakujesz. Tak jak w bajkach nie... Znaczy w jak w grach, jak w grach bajkowych. Jak w grach niektórych. Nie, tutaj jak się spada do lawy, to się... To się ginie. No i realistyczna gra. Okej, tutaj sobie jeszcze zrobię przy okazji zapis na All Bosses. Mm. No i ten poziom był już troszeczkę ten. Kurde, nawet fajnie się gra, muszę przyznać. Eee, mogę się tam wrócić, czy nie mogę?
Dzium. <laughs> Nie wiem, czy się mogę tam wrócić, czy nie, w sumie walić. Ale nie było, nie, ale chyba tu gdzieś tak bardziej pod koniec w tym wypadku była ta, ta książka chyba była, nie wiem, nie jestem pewny, nie jestem siurem. I um, dobra, no właśnie, bo jeszcze Gostek by mi wydu-, no, pierdzielnął tam. Ła, no, a, to było nie fair. Tak troszeczkę. Ale dobra. Niech im będzie. Mm. No ciekawa w sumie gra. Jakby nie patrzeć. I dobra. I znikasz, człowiecze. Ty też znikasz. O, o właśnie jest. Czekaj, to czy zaraz nie będzie bossa? Nie mogę patrzeć w dół. Raczej nie. I czy będzie bumerang? Je, będzie. Czy jest tu coś ciekawego? No, jakieś dużo, dużo różnych skarbów. Skarby, skarby, <laughs> chcesz je znaleźć, bądź podobny do niego. I podążaj z nami ścieżką Jana Pawła drugiego. Taka piosenka była. Okej, ale tu żadnych jakichś skarbów większych nie ma. To jest w ogóle przypałowa piosenka, strasznie. Ale śmieszna nawet. I... Dobra, czy tu coś... Yy... Nie, tu jeszcze nie będzie chyba bossa. Okej. Nie no, kurde, ja mi się naprawdę nieźle sobie radzę w tej grze. Tu chyba będzie boss. To czekajcie. Dobra. I tu chyba będzie boss, chociaż nie wiem. Tak, tu będzie boss. I jak ta żaba działała? Rzućmy może na początku. To sobie troszeczkę... Yy, rozrzucała te żab, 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 żabulska. Ła! I? No, a naprawdę. Dobra. I... Łe. Dobra. Chociaż dojedźmy.
I yeah, dobrze. Okej. Może zaraz będzie koniec, żaby. Żabencji. Powolutku, na spokojnie, ale... Ale bez przesady też. Mm. Dobra. No i co? Hm. I tyle. Zaraz jeszcze będę musiał kolejny save state zapisać, ale to na zasadzie, że no... Okej, tu był chyba jeden duch i... Ha. A, skurczysyny, nie? Masz życie? Nie. Jak nie uważasz. Dobra. No to... Kończymy ten poziom. Yy... Dobra. No i mamy. Okej. No i może tym razem nam się przefarci, kto wie. Yy... No, gdziekolwiek, nie wiem, to i tak jest szczęście, nie wiem, czy jakoś... Pewnie można. Okej. Nie mamy życia, ale mamy, ale mamy coś ciekawego też. Jaka, jakieś tam mikstury, nie wiem. No, później możemy zobaczyć te mikstury, bo na razie, no właśnie, jedną, jedną z tych wysp kolejnych ogarnęliśmy. Tibuland. Nie wiem, o co chodzi. O, to będzie poziom ucieczka, dobra. My tu kończymy. Ja tylko jeszcze zapiszę. Okej, save state zapisany. To też przeto ergo możemy już sobie tutaj kończyć ten odcinek. Kurde, fajnie się nawet w tą grę gra. Szczerze? Fajnie się w tą grę gra. <laughs> Ja też taki doświadczony jestem już gracz. No i gra mi się podoba nawet. No dobra, zobaczymy, jak to będzie dalej z tą grą. A na razie żegnam was. Elo.